Teraz tak. Uciekamy do miasta, czy zostajemy tu?
No, zostajemy, to musimy coś jeszcze zwiedzić chyba. I ten, jakąś broń, bo ty...
No tak, tylko że jesteśmy dalej poszukiwani.
Bo, no, bo... No ja wiem, no ale ten...
Jeszcze słychać tutaj ten, syreny.
A... No, no to akurat...
Dzięki za nowe auto, szybkie! Ja nie mogę! Ale się rozbije zaraz, o nie! O!
Co tam z...
Ała!
Jakiś Bóg mi się chyba objawia.
XD. Dobra.
Dziwne to miasto.
Jedziemy!
Ej, Bogdan!
O!
Bogdan!
Tak.
Bogdan, ty mówiłeś, że masz broń.
No. No mam broń.
Amerima.
No ale skąd masz broń? No,
No z sklepu z bronią.
no to pokaż, gdzie jest sklep z brońmi, to tam pojedziemy.
<laughs>
Znaczy popłyniemy ładnie sobie łódką.
Tak.
I...
Tylko mam pytanie, czemu za nami jedzie jakieś auto, a jesteśmy na wodzie?
No, dobrze, nie zwracaj na to uwagi, Bogdan. To jest tylko twoja
To chyba po tych pączkach.
Dobra.
wyobraźnia.
Jedziemy!
Twoja wyobraźnia.
Nie zdziwiłbym się, jakby w tych pączkach, co jedliśmy, była zawarta substancja alkoholiczna.
No, coś <laughs> No, w więzieniu przecież dużo było tych
Dobrze, jedziemy.
<laughs>
pączków.
No, dlatego jesteście dziwni.
Z panem Cini Mini dużo pączków było.
Jedziemy, dzieciaki!
<laughs>
Jedziemy, dzieciaki!
Dobra, no niech on zjedzie z tej wody, no.
To jest tylko twoja wyobraźnia.
No, to jest dziwne. Dobra, idziemy stąd. Chodźcie, idziemy po broń. Wam pokażę, gdzie to było. O, i jeszcze w tym sklepie z bronią.
O, chyba coś było w tych pączkach. Coś chyba w tych pączkach naprawdę było, bo przez chwilę, Bogdan, ty chodziłeś w miejscu.
Ja mam już jednego.
Nie wiem, ja jestem jakiś dziwny. To podziel się, podziel się.
Dobra, chodźmy. Ale ogólnie w tym sklepie był Kuba Buba.
Ała.
Normalnie, Kuba Buba. Kumasz to?
Buba, buba, łysy.
Tak, łysy to był. I pa jakie ma auto. Czyli jest tu. Łysy ty draniu!
Siema.
Dawaj rower!
Siema! Łysy!
To wam co?
Dobra, sprzedaj im broń.
Jedziemy, dzieciaki! Kolej.
Sprzedaj temu oto panu i temu oto panu broń. Łysy. Dobra?
Legitymacja masz?
Nie.
Macie? Ja nie mogę.
Nie mam
Dobra.
Dobra.
takiego dokumentu.
Ja se poczekam na zewnątrz, weźcie wszystko tam ogarniajcie.
Będzie bez. No to tu se zobaczcie, jakie
Dobry.
O
to.
Panie, albo mi pan to sprzeda, albo źle będzie.
nie. Dobra,
Ja poproszę dużo broni, bo ja
To wybierz.
weź panie.
lubię strzelać.
To proszę weź.
Nie, ja tutaj czekam na dzieciaczki.
Dobrze.
Chodzi się nim, proszę.
W stroju policyjnym? No brawo panu.
Ja jestem panem autobusiarzem.
Dobra, ja idę
Ja jestem gumimiś.
Dziadek?
załatwić nam auto.
Proszę wsiadać do autobusa.
Ja idę z Bogdanem.
Nie no, nie mogę.
Bo autobus
Dziadek to ty?
Ja idę załatwić auto.
są.
Czekajcie, zaczekajcie w
Co się?
Ja idę z tobą, Bogdan.
tym miejscu, zaczekajcie, zaczekajcie, ja idę nam auto załatwić.
Dziwne to miasto
Jestem
Dobrze,
tak tylko powiem.
młodzieżowcem.
idę.
W tym oto miejscu powinien być nasz van.
Idziemy do szkoły.
Patrzcie, jakie auto nam załatwiłem, chłopacy.
O!
Patrzcie to, mamy ogórasa.
Ale przepiękne!
Mamy ogóraska.
Przepiękne!
No wiem. Ej, dobra, ale teraz musimy... Jeśli jesteśmy poszukiwani, to musimy coś zarobić. Co wy na to? Tak, nie wiem, jakiś napad na bank lub coś.
Tak.
Tylko wiecie, to policja będzie i tak tam.
Zgadzam się z tobą. No to już większy problem, ale nie przejmuj się tym, każdy ma swoje sposoby, a ja ich nie mam.
Dobra, ale to wiecie co, na początku bym pojechał na doki, sprawdzić, czy... No bo wiecie, no trochę chyba byśmy musieli ulepszyć nasze autko, więc takie, nie wiem, przemalowanie na niebieski kolor, żeby był taki ala policyjny, jeszcze jakiś spoiler dodać, to by było
O!
No.
perfekto. A i w ogóle jeszcze słyszeliście o tym, że kiedyś tutaj były gangi?
No, coś tak ma.
Jakiś Joszul?
Nie, ale teraz od Domino's Pizza.
Dominos? Takie gangi były. Dominos Pizza, no dosłownie. Dobra, czekajcie. Strzelę na początku tego i zobaczymy, czy się otworzy.
Ja będę sobie siedzieć.
Robimy unboxing. Ej, bo się nie otworzył.
Kinder niespodzianka.
Chłopacy, to się nie otworzyło. Dobra, to idę sprawdzić. O, tamten jest otwarty. Czekaj, strzelaj też w niego, żeby nie było. Dobra, sprawdzamy karton. Piu, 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 piu. Ej, chłopacy, tu jest niebieski kolor, jakby farba.
O!
I spoiler!
O!
Spoiler tu jest.
Idę do was. Dzień dobry.
Chodźcie! Mam karton w łapie. Dobra, czekajcie, schowam to.
Widzę. Albo mam schizofrenię. To drugie jest bardziej prawdopodobne.
To też bardzo możliwe. Dobra, jedziemy.
Tak, bo te pączki są schizofreniczne.
O kurde, nie, nie, nie.
O nie!
Ej, chłopacy, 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 bo ogólnie...
O, szybko!
Dobra, wyjechałem, wyjechałem, wyjechałem. Uratowałem nas.
No to dobrze.
<laughs> Bo jestem bohaterem.
Nice.
King Blue Key Karate. Nie, no dobra. Serio, chyba w tych pączkach coś było.
Możliwe.
O, a, takie coś fajnego.
Znaczy bardziej niż możliwe, bo mi na przykład mój pączek wyparował magicznie.
Co?
<laughs> To a mi się nagle pojawił pistolet w ręce.
Albo Kuba mi go ukradł.
Jo! Ej, ale auto!
Wow.
I szybko to nam zrobili w sumie.
My honest reaction.
Szybko to zrobili.
My honest reaction is good.
Tak, tak. Dobra, teraz pojedziemy szybko sprawdzić przed bank, czy coś jest.
Chyba tu ktoś je... O nie.
No dobra, ale
Auć,
No, chyba pan
co tu się dzieje?
auć.
No czemu w nas policjanci wjeżdżają? Wy typy.
To są jacyś pijani chyba.
O, jakiś pan.
Oni też pączków się najedli.
My jesteśmy grzecznymi dziećmi.
Dobry. Dobry. Dzień dobry panu.
Dzień dobry i do widzenia.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Fajny pan.
Dobrze.
Głos podobny.
Pa, pa, miłego dnia.
Jest głos podobny. Dobra, jedziemy.
Dobra.
Ej, czemu oni nas gonią? Ej.
Piu, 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 piu,
Wow.
Strzelają!
piu.
Czemu wy strzelacie w nich? Ja nie mogę, chłopacy, co wy zrobiliście?
Co ja nie strzelam? Ja strzelam.
Dobra, on nas nie powinien teraz
A,
Ła,
zauważyć.
pomocy!
jakiś
Pingwinka zgubiliśmy.
Tajna magia mnie wyrzuciła! Tajna magia mnie
Nie wydaje mi
Pingwinek wypadł.
wyrzuciła.
To? Pingwinus wypadł?
Wypadł.
Tajna magia! To tajna magia, ja was dogonię, bo jakieś auto kradnę.
Tutaj, tu, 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 tu! Tu pingwin, tu!
Nie.
No dobra, ale jak oni nas widzą? Jak my skręcamy i oni nas magicznie widzą?
Dobra, ja kradnę. Ja kradnę rower, ja kradnę motor.
Tutaj! Co jest?
O, motor, motor.
No dobra, oni nas już nie powinni zgubić, no co jest?
Schizofrenia.
Dobra, wjadę tutaj i nas już zgubią. No nie powinni teraz nas zauważyć akurat.
Pan jest terapeutą.
Dobra.
Wykręciło mnie. <laughs>
Ej, dobra. Chyba ich zgubiliśmy, ale słyszę syreny dalej.
No. Bo jakby oni tutaj gdzieś blisko jedli.
No to chyba sobie banku nie zrobimy. Czemu wy strzelacie?
Jestem terapeutą.
Dobra, jedziemy stąd, chłopacy.
Mam schizofrenię.
Banku na pewno nie zrobimy.
<laughs>
A.
To może...
Wiem, co pomoże.
No nie, nie zrobimy.
Ej, to może No nie strzelajcie!
Co pomoże?
Nie strzelajcie, o co to? Jakiś ziomek sobie jeździ. A to miło, że tutaj osoby jakieś mieszkają w mieście.
To może zrobimy pączkarnię.
O!
Ej.
Możemy obrabować.
Dawajcie, robimy pączkarnię.
No, dobry pomysł.
Obrabujemy pączkarnię. To będzie piękne. Brum, brum. Ale jeździmy. Dobra, zaparkujmy gdzieś tu. Teraz chodźmy.
No.
Rączki do góry. A, dobra, miłych snów panu życzę. Teraz ja to obrabowuję już.
No.
Koledzy wy moi.
A pączka!
Macie pompkę?
Pączki.
To jest nieskończona farma pączków, tak jak w więzieniu.
Ej, przyszedł tutaj jakiś typo.
Jej!
Radioaktywne takie.
Ej, kto to jest? Jakiś krosnol.
Jakiś pewnie dorosły pan.
Wiem.
Zostawmy go.
Dobra, policjantów jeszcze nie ma,
Chce sobie pączka.
Chwila.
to chodźcie, wyjdziemy sobie.
Przywitałem się z nim.
Wychowany jest.
Pomachałem koledze. No, ale ja mu pomachałem.
Policjantów dalej nie ma, chłopacy.
<laughs> On nas śledzi.
Ej, bo to jest...
A o, co jest za jakieś dziwne, jakieś tańce?
Nie, no dobra, jak on nas będzie śledził, to... Nie, nie chce mi się. Dlaczego? Dobra, dalej, wsiadajcie, chłopacy.
Dobra. Ej, dobra. Wjadę na chwilę tutaj. Chłopacy i... Albo dobra, nie wjadę. Ej, bo policjantów w ogóle nie ma. Co jest nie tak? Czekajcie, pojadę zatankować autko. Dobra?
Okej.
I sobie zjemy jeszcze coś, wypijemy i już zaczniemy uciekać. Dobra? Uciekniemy z tego miasta cholernego.
Mhm.
Dobra.
O.
No, widzowie, widzimy się.
Dobrze, to tankuj tak do naszego
Widzimy się za chwilę dosłownie.
w jakimś czasie.
Tak. Dobra, już zatankowałem autko, ale oni chyba tam przysnęli. W sumie to możemy jeszcze tą stację ten, jakby okraść. Halo! Pobudka!
No, dzień dobry.
Ała.
Dzień dobry. Dobra. Jak coś, to możemy sobie okraść jeszcze to, tutaj.
Dzień dobry.
Dobra, rączki do góry, to jest napad na twoje serduszko.
Mam energy drinka! Energy drink.
Dobra, karniecie, karniecie?
Energy drink. Energy drink.
Dobra, mamy to, mamy to, no, mamy to.
Energy drink.
Dawajcie szybko, przed policją jeszcze musimy zdążyć.
Idziemy.
Very energy.
O, energy drink jest słaby.
Czekajcie, bo kluczyki mi spadły, kluczyki mi spadły.
O!
O kurde, policja, policja, policja.
Marian jedzie. Ej!
Stać, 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 stać.
O, dzień dobry, to pan od kampera, bardzo ładny kamper.
Wiem, ale no, stać. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Chwila.
Wszystko.
Odsuń się. Nie strzelaj.
Wszystko Ej, panie, nie bij tego, nie bij tego, nie bij tego.
Tylko jeden ruch. Tylko jeden strzał wydaj, a już.
To jest z Niemiec sprowadzane prosto.
Dobra, chłopacy, pomóżcie mi, bo tu jest policjant.
Ale gdzie z tą bronią? Ja nie mam broni, broń zostawiłem w aucie, auto zamknąłem.
Chcemy negocjacje.
Ja zjadłem swoją broń.
Chcemy negocjacje.
Negocjować, negocjować, negocjować.
Dobra, policjancie, ty tutaj w masce odsuń się, odsuń się. I wy
Po pierwsze,
Bo ty
oboje się odsuńcie.
policjant, łap.
jakiś... On
Odsuń się.
Schowaj tę broń ode mnie.
mimem jest. Trzeba po mimowemu, po mimowemu. Po mimowemu do niego trzeba.
Odsuń się.
Dobra,
Schowaj tę broń.
Odsuń się.
odsuńcie się, no kurna, chłopacy!
Nie będę drugi raz mówił.
Dobra, ja was nie będę ratował.
Schowaj tę broń.
Ja was nie... Nie, no to ty schowaj na początek broń. Dobra. Możemy teraz negocjować.
Bym może schował się.
Ogólnie. Sprawdzałem dowody.
Oglądam to w ukrycie.
Ok, i pingwin jest niewinny.
To mów mu, to weź pomów temu i weźcie się ogarnijcie, chłopacy, bo was nie będę drugi raz ratował z więzienia.
Chcesz znowu do Rokicie trafić?
Ja ten... Wszystko. Ja nie chcę do więzienia.
Ja
Dobra, no to
Jeszcze jeden
też nie.
chodź tutaj, no.
ruch i do pierwszej.
Chodź i powiedz mu to, a nie mi.
Jeszcze jeden ruch i do pierdla jedziesz.
Okej.
Dobrze. Chcę ogólnie powiedzieć, że pingwin jest niewinny, ale są dwie rzeczy.
Tak.
Przez to, że razem ty współpracowałeś z ucieczką, będziemy musieli również was zwinąć.
Dobra, chłopacy, uciekamy!
Siadajcie grzecznie do paki,
Chłopacy, uciekamy,
Nie, dobra, uciekamy.
będziemy strzelać.
uciekamy!
Nie, ja się tak nie bawię w to. Ja się tak nie bawię.
Marian! Strzelamy!
Dobra, chłopacy, uciekniemy mu, bo mam taki super duper dopalacz, bo ukrywałem przed wami.
Dasz radę? O, no to fajnie.
Ej, bo nam auto zniszczą, auto! No i brawo, no.
Chodź.
No, uciekniemy, dasz radę.
Dobra, uciekniemy, spokojnie. Czekaj, już włączam kabelki. Dobra, włączyłem kabelki.
Oni są, oni...
Nie strzelać tak nam w auto, pomocy!
O. O. Rączkę dostałem, moja łączka.
Dobra, wjeżdżam do wody.
Ja już w ogóle umieram.
Nie!
Duszę się.
Powietrze.
Wywaliliśmy się.
Dobra, jedziemy.
Idziemy.
Szybko, szybko.
Kupiłem się. Szybko.
Marian, weź się tam nie utop.
Ci policjanci to jacyś chyba inni.
Dobra, chyba mu uciekniemy.
Oni są.
Dobra, uciekniemy mu.
Nie. O, o.
Grałem im GPS.
Czekaj, wlepiłem im chipa.
Damy radę, dasz radę?
Słyszę, co oni mówią. Będę wiedział.
No.
Ja wiem, gdzie jadę.
Dobra, to dawajcie teraz na lotnisko, na lotnisko, na lotnisko.
Na lotnisko, na lotnisko, na lotnisko.
Na lotnisko jedź, Marian. Słyszę ich na chipie.
Co?
Ja słyszę ich
Ej,
Wiem im.
lokalizację.
czekajcie, a wy przypadkiem nie macie... Ej, co ty, pingwin, masz w kieszeni?
To ja nic nie mam.
Szybko jedź tym dopalacz, odpalaj i lecimy.
Ja nic... A może mi potajemnie włożył?
Dobra, czekaj,
Na lot!
Bo ja tam...
wywalam to.
Bo...
Wywalam to przez okno, wywalam to przez okno.
Na lotnisko!
Dobra, wywal to.
Jedź, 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 szybko! Biegną nam zaraz.
Dobra, dobrze, że jedziemy na te główne lotnisko. Uff.
Dobra.
No.
O Jezu.
Marian.
Chyba. Chyba już nas nie złapią.
Będziemy musieli znowu się wybrać do Bloxburga i ich złapać.
No.
O.
Co my teraz robimy po ucieczce do naszego miasta?
Tyle tylko powiem.
To my się będziemy musieli ukryć w mojej szopie chyba.
Musimy...
O kurde!
O, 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 o. Ja, szybko, szybko, do samolotu, podjedź po samolot.
O!
Szybko.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Damy radę, damy radę. Aż jest?
Bojko, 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 bojko.
No, dobra, kupujemy, lecimy.
Dobra, pa, pa!
Jest, dobra, uciekliśmy.
Chłopacy! Uciekamy do miasta!
Jej, w końcu nasze miasto.
Au! Dobra!
Wow.
Widzowie, widzimy się w mieście! Au!
Tak, papa.